Witajcie, moi drodzy, w tym upokarzającym i strasznym filmiku, ponieważ dzisiaj pokażę Wam książkę, którą jako jedną z niewielu książek wstydzę się, że przeczytałam, że w ogóle po nią sięgnęłam, ale mimo wszystko było warto, żeby chociaż wyrobić sobie jakieś zdanie na ten temat, tym bardziej, że na pewno pójdę do kina na trzecią część, ponieważ film lubię i film jest fajny i spoko, także na pewno na niego pójdę, więc byłoby fajnie wiedzieć, o co chodzi. No jest to oczywiście trzecia część Bridget Jones, która nie zrobiła takiego szumu jak poprzednie części i wydaje mi się, że wiem dlaczego. Nie zrobiła takiego szumu, ale mimo wszystko ludzie o niej mówią głównie ze względu na to, że jest to kontynuacja i ze względu na to, że, i tutaj nie sądzę, żebym spoilerowała, ponieważ jest to informacja podana właściwie na samym początku, Mark Darcy nie żyje, a Bridget Jones ma dwójkę dzieci, jest wdową i jest po 50. Także jest to dosyć kontrowersyjne rozpoczęcie książki, biorąc pod uwagę cały szum wokół Marka Darcy'ego, wokół tego, jak wszyscy go uwielbiali. No i tutaj, słuchajcie, książka zaczyna się kontrowersyjnie i powiem Wam szczerze, że właściwie jest to jej najmocniejszy punkt. Podtytuł jest Szalejąc za facetem. I powiem Wam szczerze, że jest to chyba najlepszy podtytuł, na jaki mogli się zdecydować. Nie wiem, czy to tłumacze, czy też po prostu autorka, bo przyznam się szczerze, że nie sprawdziłam, jak brzmi to w oryginale. Mimo wszystko jest to najmocniejsza tak naprawdę część książki, właśnie śmierć Marka Darcy'ego, dlatego że nie rozmijając się z tytułem, rzeczywiście Bridget Jones przez całą książkę tylko szaleje za facetem. I dosyć szybko zmienia obiekty zainteresowań, jak to Bridget Jones. Także też zaczynamy poddawać w wątpliwość, czy rzeczywiście jej związek z Markiem Darcym był taki wyjątkowy, mimo że oczywiście zwraca się na to w tej książce uwagę, że rzeczywiście był. Powiem Wam od innej strony. Ja przeczytałam tę książkę tak samo z tego samego powodu, dla którego przeczytałam pierwszą część Greya, a kolejne przekartkowałam. Po prostu byłam ciekawa, co Helen Fielding tutaj znowu wymyśli. I powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zawiedziona. Wydaje mi się, że autorka próbowała na siłę pretendować do miana, trudno nazwać nawet do miana, to jest zbyt mocne i ładne słowo, do miana E.L. James. W pewnych momentach były takie opisy seksu, które w poprzednich częściach się nie zdarzały i też nie wiem, po co one się w ogóle tutaj znalazły, typu on wchodzi we mnie, ja coś tam i tak dalej. No coś, co mi kompletnie do Bridget Jones nie pasuje, tego typu opisy. To książka była jednak zawsze taka utrzymana w dość jednolitym nastroju, a tutaj te nastroje dosyć szybko się zmieniają. Fakt, że jest dużo bardziej życiowa w porównaniu do poprzednich części, rzeczywiście tutaj losy kobiety obarczonej opieką nad dwójką dzieci, samotnej matki i tak dalej. Ma to dużo wspólnego z rzeczywistością, ale mimo wszystko wydaje mi się, że jednak jest to rzeczywistość kobiety dosyć ograniczonej umysłowo, biorąc pod uwagę tutaj, o czym myśli Bridget Jones i czym się na ogół zajmuje. Mimo wszystko, mimo to, że ma tutaj 50 lat ponad, dwójkę dzieci, w dalszym ciągu wydaje się być tą samą bohaterką, którą była w wieku lat 30, co no, biorąc pod uwagę ilość doświadczeń życiowych, które na nią spadły, jest dosyć rażące. I też no, mija się z rzeczywistością, rzeczywiście mija się z rzeczywistością i dosyć irytuje w trakcie czytania. I powiem Wam szczerze, że tak jak czytałam z zaciekawieniem pierwszych 150 stron mniej więcej, to potem książka naprawdę zaczęła mnie nudzić i po prostu mi się dłużyła. I tak naprawdę w ogóle nie wiedziałam, co zrobić z tym, czy to czytać dalej, czy odłożyć, ale stwierdziłam, że no dobra, dokończę i po prostu nakręcę recenzję na ten temat. Także no nie było to coś fascynującego. Nie żałuję, że przeczytałam, bo zastanawiałabym się na pewno jeszcze przez długie miesiące, co się w tej książce zdarzyło. Ale mimo wszystko najlepszą częścią była część pierwsza. Część trzecia po prostu jest wtórna, jest po prostu nudna i w wielu miejscach jest przesadzona. I też no, jednak mimo wszystko jest irytująca, gdzie 50-letnia kobieta średniej atrakcyjności nagle znajduje sobie 30-letniego mężczyznę, który też właściwie jest dosyć dziwną postacią, bo z jednej strony chciałby z nią być, z drugiej strony nie chce z nią być. Ma momenty przebłysków litości nad nią, gdzie chce z nią być do końca życia i być ojcem dla jej dzieci, a z drugiej strony ona nie chce, bo wie, żeby go skrzywdziła, bo on też kiedyś powinien mieć własne i takie jest bla, bla, bla. Nic ciekawego tak naprawdę. I powiem Wam szczerze, że też w wielu momentach, zabrzmi to dziwnie, sztampowo i bardzo obsesyjnie, ale w wielu momentach ta książka jest po prostu obrazą dla feministek, bo sposoby, w jaki Bridget Jones radzi sobie z rzeczywistością, ilość myśli, które poświęca facetowi, to się nigdy nie zmieniło i to się nie zmieni i zastanawiam się właściwie, szczerze mówiąc, dlaczego tak wiele kobiet na świecie uwielbia tę książkę. Czy to znaczy po prostu, że rzeczywiście tak ogromny odsetek kobiet jest w stanie myśleć tylko o facecie? I to jest tak naprawdę przykre, bo mówi się, że książka jest opowiedziana z perspektywy takiej kobiety, jakie naprawdę chodzą po tym świecie. I o większości kobiet, które chodzą po tym świecie, po tej naszej ziemi. I to jest naprawdę przykre, to jest straszne i I tak naprawdę nie wiem, co o tym myśleć, czy rzeczywiście brać to na serio, czy nie. I też rzecz, za którą Helen Fielding jest chwalona, co mi się bardzo w tej książce nie podobało, jest to przystosowanie się do czasów współczesnych, czyli mamy tutaj Bridget Jones, która siedzi na Facebooku, na Twitterze, SMS-uje, wysyła maile i o, to jest coś strasznego w jej wykonaniu. Właściwie cała książka jest przesiąknięta SMS-ami i tweetami i ciężko się to czyta pod tym względem, naprawdę ciężko. To jest kolejna sprawa. A kolejna sprawa jest to wulgarność, która nagle wdarła się tutaj w sposób absolutnie dziwny. Taka wulgarność niby w formie żartu pomiędzy nią a tym facetem, o którym mówiłam, ale jest to coś naprawdę dziwnego, kompletnie niepasującego i no po prostu rażącego mimo wszystko, tak? To ja rozumiem, że każdy w swoim życiu kiedyś tam w jakichś momentach jest wulgarny, czy to przeklnie, czy powie coś obleśnego, ale tutaj troszeczkę przekroczyło to granicę dobrego smaku i też takiej no po prostu wiarygodności. Kolejna sprawa, która dosyć irytuje, jest to obecność Daniela Cleavera. Nie powiem Wam, w jaki sposób jest on tutaj obecny, żeby Wam nie spoilerować, bo nie pojawia się na samym początku książki, ale mimo wszystko obecność, która jest bardzo irytująca, nieadekwatna i w ogóle dziwna i zupełnie tylko po to zrobiona, jakby Helen Fielding chciała zostawić jak największą ilość starych bohaterów w tej książce, jednocześnie pozbywając się Marka Darcy'ego po to, żeby można było zrobić w tej książce coś lżejszego od zdrady małżeńskiej czy też rozwodu, poprzez naprawdę ciężkie doświadczenie, jakim jest śmierć małżonka, móc wpleść kolejnych mężczyzn i kolejne perypetie miłosne, które całe są obarczone myśleniem o tym, czy jest to dobre dla dzieci Bridget Jones. Także absolutnie Wam tej książki nie polecam. Jest nudna, sztampowa i po prostu wtórna. No chyba że nie wiem, że chcecie wziąć ją na siłownię, tak jak ja wzięłam, to rzeczywiście pierwszych 150 stron na siłowni się nadaje. Reszta niekoniecznie. Także nie polecam, nie radzę i właściwie tyle, no. Z mojej strony co? No wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was serdecznie do czytania mojego bloga, o którym ostatnio wspominałam. Staram się umieszczać notki przynajmniej raz na 3-4 dni, także raz na jakiś czas coś tam się uaktualnia. Możecie o wszystkim, co ja robię, dowiadywać się na Facebooku, ponieważ niezależnie od tego, czy umieszczam recenzję, film, czy notkę na którymś z blogów, jest na ten temat informacja na Facebooku, także serdecznie Was zapraszam, żebyście polubili moją stronę na Facebooku. I tyle, słuchajcie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, piszcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!